W Starostwie Powiatowym podsumowano konkurs dotyczący Żołnierzy Wyklętych pod patronatem Posła na Sejm Krzysztofa Sobolewskiego. Autorzy najlepszych prac otrzymali dyplomy i nagrody z rąk starosty Powiatu Dębickiego Piotra Chęćka, jego zastępcy Adama Pieniążka oraz dyrektora biura poselskiego posła Krzysztofa Sobolewskiego Pawła Ciszczonia. Do sali sesyjnej Starostwa Powiatowego zaproszono zdobywców trzech pierwszych miejsc oraz sześciu wyróżnień. Pierwsze miejsce zdobył Kamil Gutkowski z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Dębicy za opowiadanie Chciał tylko wolnej Polski, podpułkownik Ludwik Marszałek Zbroja.
Pomyślałem sobie, że można by też tak docenić żołnierzy wyklętych, że byli bardzo niedoceniani, komuniści to też tak zmieniali prawdę. I też z mojej rodziny był właśnie wujek marszałek, to pomyślałem, że można napisać też coś o mojej rodzinie.
Drugie miejsce otrzymała Natalia Wiercioch z drugiego L O za opowiadanie Ku pamięci pradziadka Kazimierza i pozostałych żołnierzy A K Plutonu Mokre.
Interesuję się Armią Krajową i ogólnie tematem drugiej wojny światowej. I jeśli powstał taki konkurs, to chciałam to wykorzystać. Chciałam napisać o moim pradziadku, żeby pamięć po nim pozostała.
Głównym celem konkursu było przypomnienie historii i pamięć o bohaterach.
Idea jedyna słuszna, czyli pamięć historyczna, prawda, fakty i wyciąganie z tych śmietników, z tych często nieznanych mogił, jeszcze nieodkrytych, tych postaci, które są istotne dla naszego powiatu, a szerzej dla całej Polski, czyli osób, które walczyły najpierw z Niemcami, czy to w Armii Krajowej, czy w normalnej, regularnej Armii Polskiej jeszcze w roku trzydziestym dziewiątym, czy w różnych organizacjach typu Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość, Narodowe Siły Zbrojne i tak dalej, i tak dalej, a które po roku czterdziestym piątym były prześladowane, ścigane, chwytane, bestialsko mordowane i ukazywane jako bandyci, mordercy, jako faszyści, kolaboranci i osoby, które walczą z jedynym słusznym ustrojem, czyli narzuconym nam siłą przez Rosję Sowiecką.
Paweł Ciszczoń, dyrektor biura Posła na Sejm Krzysztofa Sobolewskiego, podziękował młodzieży za udział, a starostom za współpracę. Podkreślił, że wielu żołnierzy niezłomnych walczyło na terenie powiatu dębickiego.
Pomysł ten narodził się dzięki inicjatywie posła, który poprosił mnie o zorganizowanie tego typu konkursów między innymi na terenie powiatu dębickiego. Tych konkursów było kilka na terenie siedmiu powiatów. Oczywiście nie akurat o tematyce żołnierzy wyklętych, ale tutaj postanowiliśmy wspólnie z panem starostą, aby tematyka konkursu na terenie powiatu dębickiego właśnie była o żołnierzach wyklętych, ponieważ ten teren ma czym się, powiedzmy, pochwalić. Ma osoby, które czynnie brały udział w latach wojny, w odzyskaniu niepodległości, zarówno tej okupacji, która była podczas W latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć i późniejszej sowieckiej.
Pracę oceniało jury, w którym znaleźli się między innymi Adam Pieniążek, wicestarosta Powiatu Dębickiego oraz Aneta Sękowska, dyrektor Wydziału Kultury, Sportu, Turystyki i Promocji Starostwa Powiatowego.
Poziom wszystkich prac bardzo wysoki. Tych, które dzisiaj nagrodziliśmy, trzech laureatów plus sześcioro wyróżnionych, na bardzo wysokim poziomie, nie tylko historycznym, merytorycznym, bo to, to była podstawa wszystkich, natomiast bardzo również emocjonalny, bardzo taki przemawiający język do właśnie tego młodego pokolenia. I za to bardzo dziękuję młodzieży, bo nie dość, że w, właśnie w taki sposób zgodny z historią i z przywołanymi wszystkimi wydarzeniami, które miały miejsce, zostało to przedstawione, ale przedstawione to również w takiej atrakcyjnej formie właśnie dla młodego pokolenia.
Jestem dumna z naszych licealistów, że spisali się, że zgłosili tyle prac, mimo że praca, mimo że nauka zdalna cały czas trwa, także, także bardzo się cieszymy z tego i mamy nadzieję, że uda się wydać w formie takiego katalogu, biuletynu, a w przyszłym roku kontynuować ten konkurs.
Wszyscy zgodnie przyznawali, że nagrodzone opowiadania to efekt trudnej pracy, sięgania do historycznych publikacji, wspomnień i relacji osób, które były świadkami tamtych dramatycznych zdarzeń.